Temat do dyskusji.
Z czego składa się budżet województwa śląskiego? Co to jest janosikowe? Kto płaci, a kto korzysta? Czym jest subwencja ogólna, a czym subwencja oświatowa? I dlaczego tak naprawdę te wszystkie kwestie są dzisiaj takie ważne?
To jest dziś temat do dyskusji.
Naszymi gośćmi są dzisiaj radny Dariusz Iskanin, Prawo i Sprawiedliwość. Witam serdecznie.
Witam serdecznie radiosłuchaczy Radia Katowice.
Oraz pan radny Mirosław Mazur, Platforma Obywatelska. Witam serdecznie.
Dobry wieczór Państwu.
Właśnie, dlaczego to wszystko jest dzisiaj takie istotne? Bo to nagle oczywiście budżet regionu stanął w centrum debaty politycznej, żeby nie powiedzieć politycznej kłótni, ale chyba jednak czasami niektóre argumenty w tej kłótni nie do końca odpowiadają rzeczywistości. Więc, żeby nieco uporządkować te wszystkie kwestie, postaraliśmy dzisiaj właśnie przygotować audycję, w której porozmawiamy, czy powiemy dokładnie, z czego się ten budżet województwa składa. Oczywiście nie przygotowaliśmy audycji dla księgowych i analityków finansowych, ale postaramy się to wszystko powiedzieć w taki sposób, żebyśmy my wszyscy po prostu za 20 minut doszli do przekonania, że wiemy więcej. Zatem, z czego tak naprawdę budżet województwa się składa? Wiemy, że z tak zwanych dochodów własnych. A co się kryje za tym pojęciem? Który z panów zacznie? Pan radny Dariusz Iskanin.
Szanowni Państwo, budżet, pojęcie, z którym wszyscy mamy do czynienia też w naszym gospodarstwie domowym, tak samo na różnych szczeblach samorządu. Budżet, po jednej stronie mamy dochody, po drugiej stronie wydatki. Jeżeli chodzi o budżet województwa śląskiego, to jak pan redaktor był łaskaw powiedzieć, składa się z kilku elementów. Jeżeli chodzi o kwestię dochodów, bo od tego zacznijmy, są to tak zwane dochody własne i pierwsza część, następnie subwencja ogólna i dotacje celowe na zadania własne. Jeżeli chodzi o tą subwencję, to myślę, że będzie temat do dalszej naszej dyskusji.
No ale to już niebawem zaraz do niego wejdziemy.
Natomiast jeżeli chodzi o te dochody własne, tutaj lwią część tych dochodów stanowią dochody z podatków i można powiedzieć, że im więcej mamy mieszkańców, tym większe też są dochody z tych podatków, ponieważ z podatku im większe dochody, tak, jeżeli chodzi o dochody z podatków, tego podstawowego podatku, który wszyscy płacimy, tak zwanego PIT-u, to budżet naszego województwa to stanowi w liczbach 1,6% dochodu podatkowego z PIT-u, natomiast podatek z firm Tak zwany CIT, to jest 14,75%.
No i im większe dochody mieszkańców, tym... Ale tak mniej więcej w kwotach...
W skali naszego dochodu właśnie, jeżeli chodzi o ogólne te dochody własne naszego województwa, to jest około 1 166 000 000, a te dochody z podatków to jest około 940 milionów, także duża bardzo część.
Mhm. To przejdźmy od razu, jaką część tych przychodów regionu, czy dochodów regionu stanowią subwencje, o których wspomnieliśmy. Bo te właśnie dwie subwencje, ogólna i oświatowa, stały się między innymi takim polem dyskusji ostatnio.
Tak. Subwencja, wyjaśnijmy, co to znaczy. Subwencja, czyli zapomoga, z łacińskiego biorąc. Subwencja jest rodzajem dochodów, jest dochodem, który różne jednostki samorządu terytorialnego dostają, można powiedzieć, ogólnie z budżetu państwa. Na poziomie, ta subwencja może dotyczyć poziomu gmin, powiatów, ale także województwa. U nas ten temat był też ostatnio na sesji budżetowej Sejmiku poruszany. Jeżeli chodzi o tą subwencję, składa się ona z kilku elementów. Jedną z nich jest subwencja oświatowa, drugą subwencja, ta część wyrównawcza i trzecią tak zwana część regionalna tej subwencji ogólnej. To są trzy główne takie składniki. Jeżeli chodzi o subwencję oświatową, są to środki, które przeznaczane są w tym obszarze dla naszego województwa na zobowiązania finansowe dotyczące oświaty, czyli na przykład pensje nauczycieli.
Tak, ale jak ona jest liczona? Z czego ona wynika? Wielkość tej subwencji?
Wielkość subwencji jest uzależniona tej oświatowej w prosty sposób od liczby uczniów. Oczywiście sposób tego wyliczania jest no dosyć, bym powiedział, skomplikowany, natomiast można powiedzieć, tak jak na przykład w służbie zdrowia, że pieniądze idą za pacjentem, tak tutaj pieniądze idą za uczniem.
No i odzwierciedlają ustawę budżetową budżetu państwa, także to jest jeszcze ten parametr.
Wiem, jak sytuacja... Tak. I wiem, jak sytuacja wygląda, ponieważ przez 16 lat byłem radnym w Piekarach Śląskich, ostatnie 4 lata byłem szefem Komisji Budżetowo-Gospodarczej i tam też pod koniec roku budżetowego na następny rok dostawaliśmy jakąś taką informację na temat spodziewanych wpływów z tytułu subwencji. Jeżeli liczba uczniów nam się zmniejszała, wtedy ta subwencja była mniejsza, bo w zeszłym roku, z tego co pamiętam, ta kwota na poziomie miasta na prawach powiatu, którą były Piekary Śląskie, to była około 5600 na ucznia.
Ja wiem, ale wróćmy do tych dwóch pozostałych elementów, tych, które też nazywamy subwencjami.
Jeżeli uczniów mamy mniej,
Tak? Jedna to była regionalna, o ile ja pamiętam z nazwy, i wyrównawcza.
tak, regionalna, wyrównawcza, tak.
Tak. Ta wyrównawcza, skąd ona się bierze, jak ona jest liczona? Może pan radny Mirosław Mazur.
Tak jak tu mój przedmówca wspomniał, generalnie rzecz biorąc, kwoty pochodzą z budżetu państwa, stanowią zapomogę. De facto są to pieniądze wypracowane przez nas, przez podatników, które potem rząd dzieli i część wraca w to miejsce, gdzie zostały wygospodarowane, wyprodukowane, można tak powiedzieć, albo i nie.
Albo i nie.
I właśnie tutaj o to cała, można powiedzieć, sprawa i dzisiejsze spotkanie. Algorytmy liczenia są dość skomplikowane, ale mniej więcej sprowadzają się do tego, że beneficjentami tych subwencji są te gminy, te powiaty czy te województwa, które są, nazwijmy to, mniej zamożne, bowiem liczy się to w ten sposób, że generalnie rzecz biorąc liczy się jakąś średnią dochodu per mieszkańca i w sytuacji takiej, kiedy dane województwo, czy dana gmina, czy dana powiat znajduje się poniżej jakiejś tam założonej kwoty, umówmy się średniej, czy tej kwoty bazowej, to w tym momencie następuje redystrybucja tych pieniędzy wcześniej z danego regionu, czy z danych regionów zabranych i redystrybucja tych pieniędzy do ośrodków lokalnych.
I tu przy okazji...
I teraz jest tutaj kwestia tego janosikowego, o którym mówimy.
Tak, właśnie.
To janosikowe to jest taki, powiedzmy, podatek polegający na tym, że
Bogatemu się zabiera, a biednemu się daje.
Biednemu się daje.
dokładnie
Tak.
Tak jak Janosik.
tak, te regiony, które <clears throat> znajdują się powyżej tej zakładanej średniej, to są te potencjalne regiony bogatsze, to z tych regionów, z tych gmin zabiera się część kwot wynikających z ustawy o finansowaniu jednostek samorządu terytorialnego i te pieniądze potem dzieli się według określonych algorytmów właśnie do tych gmin biedniejszych. No wiadomo, że czym gmina, powiat i województwo biedniejsze w sensie w stosunku do tej średniej, tym tych pieniędzy tam więcej trafia. I teraz te janosikowe, bo tu warto jeszcze dodać, no my nie jesteśmy akurat tym województwem, które płaci, tym województwem, które płaci, no niby mówią, że jest to przyjemność płacić podatki, ale my dążymy do tego, żeby tych pieniędzy tutaj było lokalnie jak najwięcej, więc cieszymy się, że to w drugą stronę to źródło płynie.
Proszę państwa, Które płaci. A szkoda, bo przydałoby się.
Te pieniądze głównie pochodzą z gminy Warszawa, no i z województwa mazowieckiego, a to też za sprawą tego, że to tam wiele firm ma swoje główne siedziby i to z tego powodu, że wiele, wiele podatków płynie właśnie do tego,
I Dolnośląskie jeszcze płaci Janosik.
Dolnośląskie.
Dolnośląskie, jak mnie pamięć nie myli, też chyba Poznań. W każdym bądź razie to są te, no, patrząc na Warszawę, gdzie momentami aż połowę kwot tych potem przeznaczanych na dotacje pochodzi z Warszawy i okolic, no to jest wynikiem tego, że tam sporo przedsiębiorstw ma główne siedziby.
Dobra, panowie, wróćmy jakby teraz, sekundę, nie, panie radny, już teraz wracajmy, że tak powiem, na nasze podwórko, bo już kilka minut nasze.
Ja jeszcze, jeżeli można, o tej wyrównawczej, ponieważ pan radny nie powiedział, co to jest subwencja wyrównawcza.
Mhm.
Ja bym może chciał to nadmienić.
To powiedzmy jeszcze w jednym zdaniu, dobrze?
Subwencja wyrównawcza jest bezpośrednio związana z dochodami jednostek samorządu terytorialnego, w tym na przykład województwa śląskiego, z tytułu podatków. I oblicza się ją w ten sposób, że bierze się pod uwagę wpływy podatkowe per capita na jednego mieszkańca, w tym momencie na Śląsku, i konfrontuje się to z wpływami podatkowymi na jednego mieszkańca Polski. I w tych regionach, w tych województwach, w których jest ta nadwyżka, tam się ta subwencja jest mniejsza. Natomiast tam, gdzie jest ten dochód mniejszy per capita z tytułu podatków, jest większa. I w skali województwa śląskiego mogę Państwu powiedzieć, że w 2018 roku ta subwencja będzie wypłacona nam w całości i ten dochód wynosi 57 milionów. W zeszłym roku był 41, w 2016 też 41, w 2015 53. I tutaj z tym, że tak powiem, problemów nie mamy i ta część subwencji, czyli tak zwana wyrównawcza, to jest taka, która była wypłacona w całości.
No to jest ta mniej interesująca część naszej dyskusji.
Natomiast był
Dobra, panowie, wróćmy do tego, przepraszam bardzo, panie radny, ja wiem, wróćmy do tego, od czego się zaczęła cała dyskusja.
z tą regionalną pewien problem.
A mianowicie, tak jak pan wspominał, ale mówił pan wtedy o budżecie miasta, ale wspominał pan już o tej sytuacji, która niestety miała decydujące znaczenie w tej całej dyskusji, którą dzisiaj toczymy na temat budżetu województwa śląskiego, a mianowicie najpierw stosowne instytucje, czyli powiedzmy Ministerstwo Finansów, czy w ogóle rząd, informuje samorządy o tym, że jego zdaniem jakaś subwencja będzie wynosiła tyle, a tyle. W oparciu o te informacje projektowane są oczywiście założenia do budżetu, czy w ogóle budżet jako taki, a potem się czasami okazuje, że może nie do końca to, co zostało nam przekazane, zgadza się ze stanem faktycznym czy z rzeczywistością. I tutaj teraz nie wiadomo, czy władza wyprowadziła nasz region w pole, czy doszło do jakiejś pomyłki, przekłamania. Ktoś może coś, nie wiem, źle policzył, bo jak już wspominaliśmy, te algorytmy proste nie są. No w każdym razie okazało się, że mamy dostać właśnie tej subwencji regionalnej tam ponad 50 kilka milionów, a potem przyszła informacja, że sorry, przepraszamy, ale to będzie tylko tam 30 kilka, tak?
Tak.
Nie, nie, nie. 51 mieliśmy dostać, a jest o 39 mniej.
Mhm. Mhm.
To jest...
Jeżeli chodzi o część regionalną, nie o 39, tylko o 36.
O 36, bo tamte
No tak,
To jest
pozostałych kilka milionów to z oświatowej.
jeszcze druga...
1 800 000 to była ta część oświatowa, która związana jest ze zmniejszeniem się ilości uczniów.
No, nie ulepszajmy tej
Dobrze,
Ze
rzeczywistości, bo panie radny,
nie.
zmniejszeniem się ilości uczniów.
razem walczymy o środki dla tego samego budżetu, więc
Dobrze.
Dokładnie tak.
tutaj nie tłumaczmy władzy.
Ale jedną rzecz musimy...
39 brakuje.
Dobra, 39 brakuje, ale wytłumaczmy, mówiąc o tych 36 na razie, dobra, milionach.
Ta część regionalna, tak. Dlaczego to jest zmniejszenie?
Czy to jest mniej niż było, czy to jest mniej niż się spodziewaliśmy? Bo to nie jest to samo.
Już to powiem.
Mhm.
To jest Mniej niż się spodziewaliśmy, ale nie mniej niż było. Biorąc retrospektywnie okres ostatnich kilku lat, ta część regionalna subwencji ogólnej, której beneficjentem było województwo śląskie, wynosiła, szanowni państwo, w 2018 roku 22 miliony, w 2017 15, w 2016 17 i w 2018 22.
I w 19 proszę dodać, bo mówi pan, że...
Także to tak, i prognozowana, i już zaraz powiem, czyli wynosiła, to było między 14 a 22 miliony, ostatnie 4 lata, w tych granicach.
A, no. Tak.
Natomiast prognozowana na rok 2019 była 51 milionów.
A jest?
A została zmniejszona. Natomiast pytanie,
No ale niech pan powie tą kwotę finalną, bo to jest właśnie klucz sprawy.
51 minus 36, czyli około 15.
No to jak było do 22, to nie jest
I szanowni państwo, było między 14, ja
To
15.
wiem, ale było między 14 a 22.
sekundę, sekundę, panie radny. Mhm. Tak.
I ja teraz państwu powiem, z czego to się składa, bo rzeczywiście pan redaktor ma rację, mówił pan, że jest w sposób no, dość skomplikowany wliczana. Natomiast ta pula środków, która trafia do budżetu centralnego, którą dzieli Ministerstwo Finansów, czyli ta część regionalna subwencji ogólnej, jest dzielona jakby na 5 grup. Lwia część tego, czyli około 40% tej kwoty, to jest fundusz na drogi, gdzie bierze się pod uwagę powierzchnię dróg wojewódzkich w przeliczeniu na mieszkańca versus powierzchnię dróg wojewódzkich w przeliczeniu na mieszkańca całego kraju. I to jest 40% tej kwoty. Kolejna część to jest wskaźnik bezrobocia, który się bierze pod uwagę. Kolejna to jest kwestia PKB, PKB per capita w województwie śląskim versus PKB per capita w całym kraju. Kolejny aspekt to jest 15% tej kwoty, to są środki na przewozy regionalne, na przewozy pasażerskie i też w danym regionie versus w skali całego kraju. I to są te składniki, które się bierze tutaj pod uwagę.
Ja wiem, panie radny, ale
Należy zakładać, że nie wiem, nie jestem od interpretacji tego, na temat interpretacji i tego, co zrobiliśmy jako Prawo i Sprawiedliwość, aby ten temat wyjaśnić, to za chwilkę powiem. Natomiast w mojej ocenie nastąpił prawdopodobnie jakiś błąd w obliczeniach, no bo szanowni państwo, jeżeli mamy sytuację taką, że ten wskaźnik tej części regionalnej w kolejnych latach czterech był między 14 a 22 miliony i naraz przy podobnej skali tej puli wynosi 56, to jest coś nie tak.
nagle wynosi 56. Wszyscy jesteśmy zaskoczeni, ale z drugiej strony już panu oddam głos, panie radny.
My mamy inne podejrzenia.
A sekundę, już panu oddaję głos, panie radny, przepraszam.
Mhm.
Panie radny, tu odnoszę się do tego, co przed chwilą powiedział pan radny Dariusz Iskanin. Wie pan, ja rozumiem, bo jak głosi fama, pani skarbnik województwa sama była zaskoczona propozycją i właściwie zdumiona była, że oto nagle taka wysoka kwota się pojawiła.
My też.
Ale wie pan, no z drugiej strony, jeśli popatrzymy na deficyt budżetowy, jaki zanotowaliśmy w zeszłym roku, czyli powiedzmy 1/4 tego, co zakładała ustawa budżetowa, no to ktoś mógł dojść do wniosku, że jednak mimo wszystko to nie jest błąd, że jednak mimo wszystko pieniądze takie faktycznie do regionu wpłyną, no bo się poprawiła sytuacja, więc...
I dokładnie tak to interpretujemy, panowie. Jeżeli przez 3 lata formacja rządząca karmi nas informacjami, że oto przez 8 lat kraj był w ruinie i teraz nagle myśmy ten kraj z ruiny wyciągnęli, co jest absolutną nieprawdą, po pierwsze, ale że przez 3 lata coraz szczelniejszy jest system, coraz więcej pieniędzy, na coraz więcej nas stać, to jeżeli minister polskiego rządu podpisuje się pod pismem w październiku, kiedy projektujemy budżet z kwotą 51 milionów złotych dotacji regionalnej, to nawet gdyby to była rekordowa kwota, nawet gdyby to była kwota 2 razy większa od tych 22 milionów, które pan wspomniał, nie mamy prawa nie wierzyć, tym bardziej, że sami też obserwujemy, jakie wpływy mamy z podatku od osób fizycznych i od osób prawnych, które, ale ja panu nie przerwałem, proszę poczekać. Od osób prawnych i od osób fizycznych, które zwiększały się. Pewnie, że nie w takim znaczeniu, ale nie przerywałem panu.
Ale nie o 100%,
Nie o 100%, owszem, ale się zwiększały, więc nie mamy uzasadnienia, żeby mówić, posądzać ministra o nieprawdę. Mało tego, to jesteśmy w październiku. Jeżeli do końca roku nie ma żadnych kolejnych innych sygnałów o tym, że może się cokolwiek tutaj zmienić, uchwalamy budżet i potem dziwny zbieg okoliczności, może dla pana, może dla nas nie, dziwny zbieg okoliczności w chwili, kiedy prezes Kaczyński, premier Morawiecki ogłaszają kampanię wyborczą i ogłaszają, ile to pieniędzy znowu wyleje się na rynek, no to prawdopodobnie, to jest nasze podejrzenie, no ministrowie musieli się przeliczyć z kasą, musieli wrócić do października, powiedzieć nie, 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 no tych pieniędzy no nie możemy dać tak dużo, jak pierwotnie żeśmy obiecali, tylko musimy teraz tych pieniędzy obciąć. A komu obciąć? No najlepiej Śląskowi, bo to nie jest jedyny przykład, o tym rozmawialiśmy też na sesji, to nie jest jedyny przykład, kiedy województwu śląskiemu się przycina środki. Zabierają te pieniądze, mówię o rządzie, bo ja tego nie artykułuję tutaj do kolegi radnego, zabierają te pieniądze i oto my mamy problem. My mamy rzeczywisty problem, dlatego że te pieniądze mieliśmy prawo zakładać, mieliśmy prawo projektować je w budżecie, mieliśmy na to wszyscy pomysły, bo budżet jest autorstwa poprzedniej ekipy, czyli zarządu naszej koalicji. Państwo ten budżet
którego państwo nie poparli.
Ale sekundę, nie.
ale to z innych względów. Pan wie dlaczego, bo nie będę do tego tematu wracał.
Sekundę. Mhm.
Natomiast państwo ten budżet zmieniliście w niewielkiej części, ale w bardzo kontrowersyjny sposób i na ten temat była osobna audycja, więc Nas to bulwersuje i to jest jawny przykład dyskryminacji naszego województwa, gdzie sporo PKB się wytwarza, ale jeżeli idzie o dystrybucję, o redystrybucję środków, to nie ma tej redystrybucji adekwatnej do naszego wkładu.
Ale panie radny, jeśli pan pozwoli, odnośnie tego, co pan przed chwilą powiedział, jednak musimy dodać, że to nie było tak, że wszystkim zabrano, bo niektórym regionom dodano.
No to tylko gorzej świadczy o intencjach.
I nie tylko regionom, ale sekundę, sekundę, ale nie tylko tym regionom, w których rządzi PiS. Także była korekta po prostu.
Dokładnie tak. Jeżeli można, tak, jeżeli można ad vocem tego, tutaj kolega radny powiedział, no ja się oczywiście absolutnie nie zgadzam z tym, co pan radny powiedział, ponieważ ta część regionalna subwencji ogólnej to nie jest na zasadzie uznaniowej, nie na zasadzie takiej, że były większe wpływy z podatków, tak duże, które by spowodowały tak podniesienie tej subwencji. Ta część regionalna bierze się tam pod uwagę kilka aspektów, ja to mówiłem parę chwil temu, czyli bierze się pod uwagę ilość dróg w przeliczeniu na mieszkańca, bierze się pod uwagę PKB w przeliczeniu na mieszkańca, bierze się ilość kolei regionalnych i związane z tym środki na potrzeby tejże kolei, bierze się pod uwagę wskaźnik bezrobocia i te wszystkie parametry rzutują na kwotę tej części regionalnej subwencji ogólnej. I no, w mojej ocenie nie za bardzo możliwy jest fakt, żeby z dwudziestu kilku milionów do 50, to jest prawie 150%, żeby te parametry tak wzrosły. A to, co pan radny powiedział, że kwestia taka, że ogłoszona została bardzo dobry zresztą program Piątka Kaczyńskiego i że na to szukamy jako Prawo i Sprawiedliwość pieniędzy, to jest absolutnie nieprawda. To jest pula nie, program bardzo dobry, ale nieprawda, że te środki na program Piątka Kaczyńskiego idą na przykład z części regionalnej subwencji ogólnej.
Czy nieprawda, że dobry program, tak?
To jest absolutnie nieprawda. Natomiast są rzeczywiście regiony w kraju, gdzie po przeliczeniu ponownym przez Ministerstwo Finansów są województwa, gdzie ta kwota też została zmniejszona, na przykład w Krakowie o 32 miliony, w innych regionach bodajże w Łodzi o 16, są takie, gdzie wzrosło i to o kilka milionów, na przykład na Opolszczyźnie, w regionie opolskim czy w zachodniopomorskim. I to są te miejsca, gdzie Prawo i Sprawiedliwość nie rządzi w sejmiku, że tak powiem. Także tutaj na pewno to nie było, że tak powiem, z klucza politycznego, tylko to zostało jeszcze raz przeliczone przez Ministerstwo Finansów. I ta kwota została skorygowana, natomiast my jako Prawo i Sprawiedliwość zwróciliśmy się do odpowiednich instytucji, czytaj Ministerstwo Finansów i zresztą pan radny był na sesji, były też wystąpienia naszych posłów śląskich, pana posła Polaczka z Prawa i Sprawiedliwości, także pana posła Króla z Platformy i ci nasi parlamentarzyści śląscy w ramach pełnienia mandatów parlamentarnych Złożyli deklarację na sesji sejmiku, że osobiście zwrócą się do Ministerstwa Finansów, do ministra o wyjaśnienie tego.
Ale jest dość prosta.
A jeszcze wcześniej, przed sesją, ten temat też był omawiany, omawialiśmy go z panem ministrem Tobiszowskim i pan minister Tobiszowski też podjął temat i też osobiście będzie interweniował w tej sprawie. Natomiast pan marszałek Chełstowski 1 marca wystosował też pismo do ministra finansów w tej sprawie o wytłumaczenie, z czego wynika taka korekta. Nie ukrywam, że to jest w wymiarze finansowym na niekorzyść województwa, natomiast chcemy wiedzieć, z czego to wynika i na pewno uzasadnienie dostaniemy i my
My
Powoli musimy kończyć.
jako radni sejmiku też.
też jesteśmy bardzo ciekawi, tylko jest prosta zasada.
Musimy kończyć, panowie.
Jeżeli się minister pomylił, to trzeba mieć tą odwagę i napisać w piśmie, ale proszę poczekać, przepraszam, pomyliliśmy się, korektę musimy zrobić taką i taką.
Czekamy na wyjaśnienia.
Wynika to z tego i z tego. Tak się postępuje w normalnym świecie. A propos ministrów, przepraszam, a propos posłów, faktycznie na początku sesji była cała grupa posłów Prawa i Sprawiedliwości, senator, jak mnie pamięć nie myli. W chwili, gdy się na sesji zaczęły problemy, no rzeczywiście został jeden, jedyny pan Polaczek i faktycznie przyznał, że do spółki z posłem Wójcikiem obiecali taką interwencję, więc spokojnie na wyniki tej interwencji będziemy czekać.
Nie, nie został jeden jedyny, bo zostało co najmniej czterech.
Panowie, musimy już niestety, przepraszam bardzo, <laughs> przepraszam panie radny, ale musimy już powoli kończyć nasze dzisiejsze spotkanie.
Oczywiście.
Ja wiem, że sprawa jest bardzo trudna, sprawa jest bardzo zagmatwana. Same te algorytmy liczenia tych pieniędzy są bardzo skomplikowane. Natomiast ponieważ przed nami jedne wybory, potem drugie wybory, ja może jeszcze poproszę panów, ale o bardzo krótką odpowiedź na jedno podstawowe pytanie. Czy trochę nie szkoda, że ta decentralizacja finansów publicznych nie poszła trochę dalej i w ogóle budżet regionu, czy powiedzmy każdego z regionów w Polsce nie jest trochę większy i jakoś tak liczony bardziej z automatu? Żal czy nie żal?
Ja myślę, że to jest kwestia samorządu, czy województwa, o którym teraz rozmawiamy, czy gminy, czy powiatu, żeby te środki, którymi dysponujemy, w sposób właściwy wykorzystać. Autonomia jednostek samorządu jest
Ja nie mówię autonomii.
Znaczy, to jest trudna rozmowa, bo Prawo Sprawiedliwość, może nie konkretnie tutaj radny, ale Prawo i Sprawiedliwość jest wrogiem samorządu, jest wrogiem decentralizacji, jest zwolennikiem centralizacji, więc tutaj trudno pewnie koledzy o tym mówić, natomiast ja osobiście jako reprezentant Koalicji Obywatelskiej jestem gorącym zwolennikiem decentralizacji i pozostawienia jak największej ilości pieniędzy w gminach, lokalnie, gdzie wiemy, jak się tymi pieniędzmi gospodarzyć i mamy bezpośrednie oddziaływanie na rządzących.
duża w wydaniu... Absolutnie, absolutnie nie jesteśmy wrogiem. My jesteśmy absolutnym zwolennikiem samorządu.
Proszę państwa,
No państwo rządzili ostatnie 8 lat i mogliście, że tak powiem, jeżeli te finansowanie jednostek samorządu było niewłaściwe, to też jakieś korekty zrobić. Natomiast ja nie pamiętam, a jestem samorządowcem od 16 lat, byłem w Piekarach, teraz jestem w Sejmiku Wojewódzkim i nie pamiętam, żeby za waszych rządów jakieś większe środki na jednostki samorządu
musimy kończyć, panowie.
Ubolewam nad tym faktem,
Przepraszam bardzo, panie
wpływały.
ale prezent
<laughs>
radny.
tutaj swoje opinie.
Tak było.
Bardzo przepraszam panów, musimy już zakończyć. To jest pewnie też i temat do naszego kolejnego spotkania, czyli to, Jak daleko, jak głęboko powinna pójść decentralizacja finansów publicznych w naszym państwie. Dziś musimy już niestety zakończyć naszą rozmowę. Naszymi gośćmi byli pan radny Mirosław Mazur, Platforma Obywatelska.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Dziękuję bardzo. I pan radny Dariusz Iskanin, Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za uwagę, do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Temat do dyskusji.